To. I trochę tego, nie ma co myśleć, trzeba działać. Boże. Dobra, próbujemy. Ble, fuj, co to jest?
No co ty, serio wklejasz to, co wypluł czat? Bez czytania? Przecież to jest proszenie się o guza. Rozumiem. Jest szybko, jest wygodnie, klikasz Enter i fajrant. Ale musisz coś zakumać, zanim wyślesz te wypociny do szefa. ChatGPT to nie jest żaden geniusz. To taki szef kuchni, który co prawda przeczytał wszystkie przepisy świata, ale czasem gotuje na kacu. On nie wie. On zgaduje. Składa słowa jak klocki LEGO, byle pasowało do wzorka, a nie do prawdy. Jak mu zabraknie klocka, to go sobie wymyśli. Fachowo to się nazywa halucynacja. Po ludzku ściema. Dla niego sól i cukier to to samo. Białe, białe, sypkie, sypkie. A że ciasto wyjdzie słone, to już twój problem. Więc przestań traktować AI jak wyrocznię. Traktuj to jak stażystę. Zdolnego, ale takiego, któremu trzeba patrzeć na ręce. Może ci pomóc, jasne. Ale musisz to sprawdzać. Zawsze. Bo wstyd będzie twój, nie jego. Masz znajomego, który bezmyślnie kopiuje te bzdury? Wyślij mu to. Szybko. A, no i daj lajka. Inaczej twoja kolejna kawa będzie słona. Nie żartuję.